Zaczynamy nasz materiał pod tytułem Przy okazji, a proposito. Już jest wieczorem, późna pora, w związku z tym mogę wam coś jeszcze wrzucić przed snem, jak mi się uda. <laughs> Więc zaczynamy. Czołóweczka. S E L uno, dos, tres, seis. seis de octubre, no octubre, tylko octubre de dos mil veinte. Hoy es martes. Martes. Dzisiaj jest dwudziesty szósty, szóstego października dwa tysiące dwudziestego roku. Jest dzisiaj wtorek. Dzisiaj się dużo mylę, wyszedłem z wprawy, bo <clears throat> ostatnio rzadziej was nagrywam, ale mam to więcej czasu.
Ja wiedziałem, że tak będzie.
Mianowicie byłem dzisiaj w kinie. Estuve en cine con mi mujer. Byłem dzisiaj w kinie z moją żoną, która kochana znalazła mi wczoraj bardzo fajny materiał video, który przypomniał mi dawne czasy. Ella encontró un material video, una película que me recordó los tiempos de mi mm, juventud. Y esto me gustó mucho. Eh, bardzo mi się podobało. Fuimos a Amok. Poszliśmy do kina. W ogóle kino w czasie pandemii jest trochę inne. Było sześć osób. Trzeba siedzieć osobno w maseczkach. <laughs> Co drugie miejsce. Ale, ale fajny, fajny klimat. Me gustó mucho. Hay que tener, hay que llevar eh, mascarilla. Hay que eh, sentar cada, cada segundo asiento, krzesełko, siedzisko, asiento y así trabajamos. Pamiątka. Vloga. I, I o czym był film? Oczywiście film był o naszym zespole hip-hopowym z młodości, czyli Molesta. Ewenement, wspaniały film, który przywiązuje, do którego przywiązanych czasów byłem bardzo, do tych czasów byłem bardzo przywiązany, tam pierwsze kasety magnetofonowe, M P trójki i koncerty takie, no to są, to jest niesamowite. Dzisiaj tych chłopaków, którzy mają po czterdzieści parę lat i w ogóle mówisz, że oni by kiedyś chodzili w szerokich spodniach i to powoduje to, że jest, człowiek czuje się też staro. <laughs> Życzę wam, żebyście też kiedyś zobaczyli film o waszych bohaterach z dzieciństwa, ale wtedy wchodził hip-hop. W ogóle genialny materiał, warto zobaczyć. Entonces eh, es un material video sobre nuestros eh, ídolos de, de la juventud. Mm, los
Wiedziałem, że tak będzie.
Wiedziałem, że tak będzie, tak będzie, tak będzie, wiedziałem, gdy pierwszy raz hip-hop usłyszałem.
Cantantes de rap, sí, de Varsovia, Molesta, Vienio, Włodi. <laughs> Es increíble. Y nos recuerda que ellos ahora teniendo cuarenta y pico años, ellos están muy viejos y significa que nosotros somos viejos. Recuerdo todos estos momentos sobre mmm, cuando grabé los primer, las primeras canciones en, eh, en mi, ¿cómo se dice kaseta? Tengo que comprobarlo. Paweł mi pomoże. E, jak się mówi kaseta magnetofonowa. Ale to były czasy, których niektórzy jeszcze z Was nie pamiętają. Warto sobie poczytać. Super rzeczy. A film Wam polecam
W snach poziom T H C sprawdź po oczach. Gandzia pokazała mi drogę, powiedziała: zaufaj mi, ja ci po...
oczywiście i do nauki. Dzięki, że jesteście ze mną, że oglądacie tego vloga, że lajkujecie, subujecie i tak dalej. Zwróćcie uwagę, proszę, że na dole pojawiły się i pojawiają się systematycznie opisy. Tam są, na dole w opisie jest słówko, które, zostaje, które się pojawiło, albo jakiś mój błąd i to jest tylko dzięki wyłącznie Pawłowi, który bardzo nam pomaga w tej kwestii i dużo pracy wykonuje.
Belgii?
No.
Wyobrażam.
Więc y, oglądajcie, e, komentujcie, uczcie się hiszpańskiego, pamiętajcie o Instagramie, o tym, żeby czytać opisy w Instagramie, bo to też to robimy dla Was. I, i tyle. Hiszpański jest super. Do zobaczenia na lekcji. Adios. Buenas noches.
Tak będzie, wiedziałem, gdy pierwszy raz hip-hop usłyszałem, być M C tego chciałem. Słuchałem, pisałem, pisałem, słuchałem, tworzyłem swoje i nie naśladowałem. Ale są takie rzeczy, które
Widzieliśmy bardzo dobry film i opowiem Wam o tym w najnowszym odcinku przy okazji.